Chyba znowu przykleiłam źle rzęsy. O matko, no nie, odchodzi mi. Przykleiłam źle rzęsę i mi odeszła. Muszę zrobić to jeszcze raz. Och. Jesus. Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii makijaży inspirowanych księżniczkami Disneya. I szczerze Wam powiem, że miałam naprawdę dylemat, którą księżniczkę wybrać do kolejnego filmiku, ponieważ jest ich sporo. I na początku zastanawiałam się właśnie między Aurorą i Jasminą. Potem przeczytałam komentarz od jednej z Was, że mam się zainspirować właśnie księżniczką Jasmine do stworzenia kolejnego makijażu, więc stwierdziłam, dobra, nie zastanawiam się, nagrywam makijaż inspirowany księżniczką Jasmine i właśnie tak oto powstał dzisiejszy makijaż, który mam właśnie na sobie. A jeśli nie wiecie, kim jest Jasmina, to Jasmina jest księżniczką z bajki Aladdin i tutaj wrzucę Wam gdzieś jej zdjęcie, jeśli nie wiecie, jak wygląda, albo chcecie sobie przypomnieć. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść już do makijażu. A więc przybliżyłam Was już, żebyście mogli wszystko lepiej widzieć. Makijaż twarzy mam już gotowy. Nie nagrałam Wam, jak maluję twarz, ponieważ ja do makijażu twarzy zazwyczaj używam tych samych kosmetyków, a pokazywanie tego samego w każdym filmiku byłoby trochę bez sensu, marnowałabym Wasz czas. Także w tych filmikach inspirowanych księżniczkami Disneya skupimy się tylko na makijażu oczu. Także bez zbędnego już przedłużania przejdźmy do makijażu.
A więc tak prezentuje się makijaż już w całości i szczerze Wam powiem, że jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak ten makijaż wyszedł, zważywszy na to, że nie mam jakichś profesjonalnych umiejętności, jeśli chodzi o robienie makijaży, uczę się sama w domu. Na początku chciałam, żeby ten makijaż nieco inaczej wyglądał, aczkolwiek w efekcie finalnym wygląda to tak, jak właśnie widzicie na moich oczach, ale mimo wszystko bardzo mi się podoba. Więc mam nadzieję, że Wam również makijaż, jak i filmik Wam się spodobał i widzimy się już w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa!